Wam bardzo, to będzie jako dogrywka, po prostu do, e, nagramy sobie wywiad pomeczowy oddzielnie, zapomniałem o wywiadzie pomeczowym, więc tamto się z wami pożegnamy, a to do, dogramy wywiad pomeczowy. Zapomniałem nagrać, żeby w całości było. A dobra, wywiad pomeczowy będziecie mieli jako oddzielny film.
En primer lugar, muchas gracias por dedicar parte de su tiempo a contestar estas preguntas.
To co powie o takim występie? To wzór do naśladowania. Do usłyszenia. Trzymajcie się, łapkujcie, subujcie, zostawiajcie subskrypcję pod kanałem, yy, pod kanałem moim.
Muchas gracias por su tiempo y su
Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, pa.